Witam, witam przedweselnie. Jesteśmy już na miejscu. Właściwie to jesteśmy od wczoraj. Przyjechaliśmy wczoraj późnym popołudniem. No ale musieliśmy się zapoznać z resztą gości. Trzeba było wypić jakieś piwko, ogarnąć się. E, tutaj mamy nasz e, domek. E, jesteśmy z moją mamą, e, z dzieciakami, z Pawłem, ze wszystkimi. Jest nas tutaj szóstka, ale mieścimy się idealnie. E, bardzo fajne miejsce, bardzo fajny ośrodek. Idziemy na tarasik. Nasza posesja wygląda w ten sposób. Robcio tam na placu zabaw. Dzieciaki się bawią. Także jest miło i przyjemnie. Mimo że poszliśmy spać wczoraj o świcie. Nie patrzcie na porządki, dzieciaki zrobiły totalny, totalny bałagan. Tam mamy łazienkę, tam mamy jeszcze jeden pokój. No i tutaj nasz, nasz pokój. Jak widzicie, ja jestem jeszcze kompletnie niegotowa, ale mamy czas, bo jest dopiero jedenasta, wesele jest na szesnastą. Przyjechała pani fryzjerka, tam jest kolejka. Właśnie umyłam włosy i czekam na swoją kolej. Makijaż będę robiła wieczorem. Poprasowaliśmy całe y, nasze ubranka y, i wszystkich dookoła, y, bo mieliśmy taki parownik. Idealna sprawa, słuchajcie, zamiast bawić się z żelazkiem, używamy czegoś takiego. I nawet moja sukienka, która była w stanie opłakanym, jakby ją ktoś już raz zjadł i wypluł, rozprasowała się w pięć minut przepięknie. Także mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Teraz właśnie zabieram się za sprzątanie. Chłopaki poszli do sklepu. Mama i Paweł i jeszcze tata Rafała, bo rodzice Rafała też tu są, poszli na grzyby. Słuchajcie, bo wokoło nas jest jezioro, lasy, jesteśmy na Kaszubach, jest świetnie. No więc oni postanowili, wszyscy się tu szykują weselnie, a oni postanowili iść na grzyby. Pojechali do sklepu, kupili sobie kalosze w ochronie przed kleszczami i poszli na grzyby. No też fajnie, tylko że ja niestety jednak chyba muszę się zapisać do tej fryzjerki, muszę się zaopiekować dziećmi, ogarnąć na spokojnie, bo powiem Wam, że od przyjazdu wszystko w biegu. Przylecieliśmy wieczorem do Elbląga, rozpakowałam się w Elblągu, wstaliśmy rano, zapakowałam się na wyjazd tutaj, także naprawdę jestem na walizkach w biegu, zmęczona, niedospana wczoraj też, zamiast pójść spać, jak wszyscy normalni goście i państwo młodzi koło jedenastej, tak ja zabalowałam z koleżanką, znaczy zabalowałam, żeśmy siedziały na, tutaj na tym naszym tarasiku i żeśmy siedziały do trzeciej.
No rano oczywiście godzina siódma, dzieciaki już na nogach, mama wstawaj, mama wstawaj. Także tak, dobra, ja się zabieram, mam tu witaminkę, popijam witaminkę. Zabieram się za ogarnięcie tego burdeliku, zanim dzieci przyjdą i zrobią gorszy. No i co? I fryzjer, później make-up. Może pójdziemy jeszcze się wykąpać, chociaż powiem Wam, że pogoda, tak liczyłam na te polskie opały, na te trzydzieści stopni i nic, i nic. Powiem Wam, że wczoraj padało. Dzisiaj zachmurzenie, troszeczkę słoneczka się przegląda. Mam nadzieję, że na wesele wyjdzie słońce, no bo w końcu musi być, bo ja nie mam nic ciepłego. Tu wisi moja sukienka, która jak widzieliście jest po prostu tak tylko wycięta na krótko. Nic nie mam na, do zarzucenia na nią, nic ciepłego, tylko tą bluzę, więc hmm, może być ciekawie, ale mi to nie robi, nie stresuję się tym, nie przejmuję, bo, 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 bo już tak mam. To ja lecę ogarniać, co trzeba ogarnąć. Właśnie wróciłam od kosmetyczki i fryzjerki i powiem Wam, że <clears throat> rozłożyłam swój własny, prywatny sprzęt, który przywiozłam ze sobą. Mam idealne warunki. Tu są grzyby, które zebrali grzybacze, grzybiarze z polowań na grzyby. Jestem na tarasie, nie ma tu w ogóle sło- słońca, światła dobrego, ale nieważne. I tak myślę, że zdecydowanie wyjdzie mi lepiej, niż zrobiła to mm, pani. Nad włosami też trochę popracuję, ale no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie.
Baby, you got a bright future behind you.
Treat you better.
Bless them and there ain't no stress in this one is straight for the girl them.
We, we don't have to worry about nothing. 'Cause we got the fire, and we burning one hell of a something.
And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time.
Cześć robaczki! Witam Was na porannej kawce. Jak tam Wasze wakacje? Już zaraz koniec, już zaraz szkoła. Cieszycie się, bo ja się bardzo cieszę, że moje dzieci w końcu pójdą znowu do szkoły.
To znaczy jedno z powrotem do szkoły, a drugie z powrotem do przedszkola, ale tak czy siak w końcu chwilę odetchnę. My już jesteśmy po e, wakacjach, znaczy po wakacjach, po wyjeździe do Polski na wesele. E, tak jak widzicie, e, nie nagrałam w Polsce praktycznie nic, e, a to dlatego, że parę, słuchajcie, e, jadąc na lotnisko, przypomniało mi się w drodze na lotnisko, że aparat został pod ładowarką, że nie wzięłam aparatu. No ale mówię sobie, dobra, nieważne, mam przecież telefon, który nagrywa już w cztery K, oj, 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 to sobie nagram telefonem vlogi z Polski, przecież to żaden problem. No i tak, w sumie to zamysł był dobry, koncepcja była dobra, ale niestety wyszło inaczej, jak to bywa w życiu. Więc po dotarciu na miejsce, na drugi dzień rano pojechaliśmy już do Przy-, Przywidza, gdzie miało odbyć się wesele. Byliśmy dzień przed weselem, żeby się nie spóźnić, żeby się poznać jeszcze ze wszystkimi. Bardzo fajnie, bardzo miło spędziliśmy wieczór przed weselem do późnych, późnych godzin rannych. Niestety. Wesele też żeśmy zakończyli o godzinie szóstej rano. Powiem Wam, że z sukienki byłam mega zadowolona. Tylko podczas przymierzania jej odpadł mi jeden guzik tutaj, no ale to się zaraz przyszyło, a potem w trakcie zabawy odpadł mi guzik od trenu, więc ten cały tren miałam rozwinięty, więc generalnie bawiłam się z trenem zawieszonym na ręku, ale nie sprawiało mi to zbytnio wielkiej jakiejś przeszkody czy trudności. Bardzo fajnie się bawiłam, wesele było super, super udane. No i słuchajcie, no tak się stało, <clears throat> znaczy się stało, z wyboru Państwa młodych nie było kamerzysty, tylko fotograf i ja postanowiłam, że nagram dla nich takich kilka ważnych chwil, czyli cały ten e, moment, ceremonię zaślubin, e, pierwszy taniec, e, no wiadomo, takie ważne fragmenty wesela e, im nagram e, i złożę im z tego filmik, żeby mieli, no bo wiadomo, znaczy ja tak uważam, oni może trochę inaczej, e, zdjęcia zdjęciami, ale jednak klimat y, najlepiej taki jest chyba zachowany na filmie. No i niby tam ludzie mówią, że tak naprawdę nigdy nie oglądają tych swoich filmów z wesel, ale myślę, że to jest fajna pamiątka. No ale <clears throat> do brzegu, poczekajcie. Do brzegu. Ehm, więc tak, zaczęłam nagrywać, a że mam ten aparat, teraz mam Samsunga, e, <laughs> był ustawiony właśnie na to nagrywanie w cztery K, Yy, chyba był tak fabrycznie ustawiony, ja tam się nie bawiłam tym aparatem. Yy, to wyobraźcie sobie, że już w połowie wesela zabrakło mi yy, miejsca na karcie telefonicznej, na karcie pamięci w telefonie i już nie mogłam nic kompletnie nagrać, także nawet nie dograłam całego wesela. No i przez cały pobyt w Polsce też nie mogłam już nic nagrać, bo miałam zapełniony. Oczywiście wpadłam na pomysł, żeby pójść i kupić taką kartę, wiecie, wkładaną do telefonu, kartę pamięci, ale jak poszłam do MediaMarkt i zobaczyłam, w jakich cenach są karty pamięci, to usiadłam na fotelu z masażem. Bardzo fajne ma- mają takie te masażery w MediaMarkt, tak by the way. E, <laughs> tak. No i stwierdziłam, że no nie, szkoda mi jest kasy, skoro w domu mam tyle tych kart, e, więc no po prostu darowałam sobie nagrywanie. Zresztą powiem Wam szczerze, tak naprawdę też nie było zbyt wiele do nagrywania, bo tak jak Wam mówiłam wcześniej, to był tylko taki chwilowy wypad. Pojechaliśmy na to wesele, wróciliśmy z wesela e, i tak naprawdę ja obskoczyłam wszystkich lekarzy, obskoczyłam e, moją koleżankę, która mi zrobiła coś pięknego, czyli nowe usta, z których jestem bardzo, bardzo zadowolona, plus inne rzeczy, ale to o tym Wam powiem już w oddzielnym filmie. E, także jestem z niej mega, mega zadowolona, bardzo się cieszę. Także mój wypad do Polski głównie polegał na robieniu sobie krzywdy, <laughs> bo, bo właśnie robiłam usta, robiłam botoks, robiłam brwi, oczywiście to wszystko wiąże się z igłą i z bólem i wszystko bolało. E, byliśmy cztery dni po weselu, także generalnie nic ciekawego nie ominęliście. E, przyszła też do mnie paczka, e, chcę Wam pokazać moje łupy z Polski. Dlaczego paczka? Dlatego, że ja zawsze jak jestem w Polsce, to lecę sobie do Hebe, lecę sobie do Rossmanna czy do innych jakichś tam sklepów. Kupuję to, co bym chciała sobie wziąć do Anglii i nie zwracam uwagi na to, że musi być mniejsze niż sto mililitrów, bo wiadomo, ja samolotem. Po prostu ja sobie pakuję paczkę i z domu wysyłam sobie ją tutaj. I koszt takiej paczki mniej więcej równa się kosztowi bagażu, który musiałabym wziąć na samolot. A o tyle to jest lepsze, że nie trzeba tego ze sobą dźwigać, nie trzeba targać, nie trzeba chodzić na nadawanie tego bagażu, czekać na odbiór tego bagażu i takie tam inne pierdolety. Przechodząc do rzeczy, pokażę Wam, co ciekawego zakupiłam w Polsce, co ciekawego sobie upatrzyłam. Może to Was zainspiruje, może też będziecie chcieli spróbować. A więc tak, może zacznijmy najpierw od Empiku. Dostałam kartę Empiku upominkową, upominko, upomin... Kartę dostałam <laughs> od mamy, więc wybrałam się do Empiku. I słuchajcie, zakupiłam sobie oczywiście książki. Jak ja bym mogła wrócić z Polski bez książki? Ale obiecałam sobie, że tym razem nie kupię. I bym w sumie pewnie nie kupiła, gdyby nie ta karta, która mnie zmusiła do pójścia. Słuchajcie, thriller Za zamkniętymi drzwiami, chyba dosyć popularna książka. Pisałam o niej na Instagramie. Kilka z Was również powiedziało, że przeczytało, że im się książka podobała. Mi się ona podobała bardzo. Powiem Wam, że dosyć szybko się skończyłam. W sensie, że tak ją się szybko czytało, że człowiek nawet nie wiedział, kiedy się książka kończy, bo no, była dosyć ciekawa. Była ciekawa, powiem tak. Jest to thriller, ja powiem Wam, że jakoś tak nigdy wcześniej thrillerów nie czytałam, ale to się czyta szybko, czyta się fajnie, można się trochę przerazić, bardziej psychologicznie. Fajna, fajna, fajna książka. No i tą książkę wzięłam ze sobą do samolotu, żeby ją przeczytać i w domu ją dokończyłam. Słuchajcie, zajęło mi dwa dni przeczytanie tej książki, bo nie mogłam się od niej oderwać. Kolejną rzeczą w Empiku to już zosta- zostałam do tego namówiona przez panią przy kasie. To jest Pozwól mi wrócić, czyli kolejna pozycja tej samej autorki. Jeszcze nie czytałam, bo właśnie dzisiaj doszła paczka. Także zaraz się, e, znaczy zaraz, w wolnej chwili się za nią biorę. Zostałam namówiona przy kasie, bo słuchajcie, ona kosztowała tylko dwadzieścia złotych i pani mówi, to jest druga część tego fantastycznego thrilleru Za zamkniętymi drzwiami. Ja mówię, nie czytałam Za zamkniętymi drzwiami, nie wiem co to jest, e, więc kupiłam to, ale później odeszłam od kasy i sobie mówię, no dobra, mam drugą tą część, drugą tą książkę, może wypadałoby sięgnąć po pierwszą. I tym sposobem Za zamkniętymi drzwiami znalazła się w mojej kolekcji i nie żałuję, bo polecam, naprawdę jest warta przeczytania książka. Kolejną książką, która wpadła mi w, le- w ręce, jest Las zna Twoje imię. Jest to mroczna saga rodzinna dla miłośniczek powieści Kate Morton. Nastrojowa jak gotyckie powieści sióstr Bronte. Nie znam powieści Kate Morton, powieści sióstr Bronte też nie znam, chociaż słyszałam i o jednej, i o drugiej. Że tak powiem, opis z tyłu mi się spodobał, poza tym bardzo lubię sagi rodzinne, a jak jeszcze są jakieś czarownicze, mroczne, czyli moje klimaty, bo ja jestem taka mała czarownica, no to myślę, że będzie fajne. No i kolejną już ostatnią książką jest to książka Niewyjaśnione. Muszę trochę inaczej usiąść. Au. Niewyjaśnione. Słuchajcie, jest to autor najstraszniejszego podcastu świata. Autora nie znam, jest to Richard MacLean Smith. Prawdziwe historie, których nigdy nie udało się wyjaśnić. Powiem Wam, że zaciekawiła mnie ta książka. E, historie, których nigdy nie udało się wyjaśnić. Powiem Wam, że ja kiedyś czytałam też taką książkę o takich strasznych historiach, takich trochę nadprzyrodzonych. E, fajnie się czytało, więc mam nadzieję, że to też będzie coś ciekawego. E, kolejną rzeczą, którą kupiłam w Empiku, to są, słuchajcie, gierki małżeńskie. Nie wiem, czy widzieliście taką grę, ja nie. <laughs> Gra planszowa ilustrowana rysunkami. Jest to gra dla par. E, mogą być od jednej do e, czterech par. No i to jest taka w sumie gra, e, żeby się bliżej poznać. Wiecie sobie wszystko, jesteście parą idealną. E, porozumiewacie się bez słów, czy tworzycie zgrany zespół. E, myślę, że to będzie fajna rozrywka i stwierdziłam, że nawet jeżeli nie uda nam się zebrać chętnych par do grania w takie gry, no to my z Rafałem sobie chętnie wieczorem siądziemy i na przykład zamiast serialu pogramy sobie w takie gierki małżeńskie. Także jestem bardzo ciekawa tej gry. No i chyba to już wszystko z Empiku. Puzzle, Pucio. Pucio, Pucio, Pucio. Powiem Wam, że wszystkie książki Pucia, puzzle Pucia Kaj uwielbia, także naciągnął nas jeszcze na Pucia.
E, teraz przejdźmy dalej. Co ja w tej Polsce upolowałam? E, tutaj w tej paczce mam jeszcze buty. Buty, o których Wam mówiłam. E, z Ewy Minge. Zakupione na e, e obuwie kropka p l. Bardzo fajne buty. Teraz będzie trochę kosmetycznie. Napadłam na Hebe i Rossmana i sięgnęłam po kilka produktów, które mi się wydaje są ciekawe i chciałabym je przetestować. A więc tu mam z Labiotyki maskę silnie oczyszczającą Bubble Mask. Wydała mi się ciekawa uwagi. I też z tej samej firmy złuszczająca maska do stóp. Bardzo jestem ich ciekawa. Jeżeli mieliście, dajcie znać, czy się Wam sprawdza. Wzięłam sobie też maseczkę czarną, nawilżającą, zwężającą pory z Joskin. Słyszałam o tej firmie, nic nie miałam od nich jeszcze, także też jestem bardzo ciekawa tej maseczki. Dalej maseczkami, e, aloesowa maseczka. Pełno teraz tych wszystkich maseczek płachtowych, a ja powiem Wam, że w sumie najbardziej lubię te e, płachtowe, bo to jest szybko i bezboleśnie, nakładamy, zdejmujemy e, i po krzyku, i po maseczce. O, tutaj mamy krem z Bielendy do stóp, jakieś serum napękające i zrogowaciałe stopy. Takich nie posiadam, ale uważam, że należy dbać o nie zawczasu. Kolejną rzeczą to jest Evre i to jest kanabis i figa. Olejek do ciała, mleczko do ciała odprężający. Jestem bardzo ciekawa, jak będą odprężać mnie listki marihuany z figą, ale spodobała mi się, słuchajcie, buteleczka. Ja myślę, że olejek jak olejek, cudów nie będzie, drogi nie był, więc wzięłam. Kolejną rzeczą, która wpadła mi w ręce, to słuchajcie, jest antyperspirant od Ewy Chodakowskiej. Ja mam spirulina, chlorella i algi. Taki dosyć e, przyjemny zapach, chociaż powiem Wam, że po nazwach tych zapachów, zapachów, jakbym miała kupować online, to bym w życiu nic nie wybrała, bo no słuchajcie, spiru, spirulina i chlorella, no ale pachnie dosyć przyjemnie, jestem bardzo ciekawa. Widziałam też w internecie bardzo dobre opinie na temat um, tych biokulek e, i powiem Wam, tak jak już wiecie, że u mnie te wszystkie biokulki żadna nie zdaje rezultatu, żadna mi się jakoś nie sprawdziła. No i wciąż używam zwykłego, zwykłej kulki Nivea, natomiast jestem bardzo ciekawa, czy Ewie Chuda, Chudakowskiej udało się <laughs> zrobić kulkę idealną. Kolejne dwa produkty, które chcę Wam pokazać, są to płyny żele pod prysznic, które pachną nieziemsko. To są płyny z Hebe i to jest Skin Therapist i tutaj mam z piwonią, a druga jest jakaś bagno.
Bagno? Osmanto. Cokolwiek by to nie było. Wygląda to w ten sposób. Pachnie przepięknie. Tu jest trochę uwalone, bo widzę, że mi ten e, kanabis się rozlał trochę w paczce, ale nie szkodzi. E, Spróbowałam, słuchajcie, u mamy pod prysznicem tą piwonię. E, A jak wiecie, uwielbiam piwonię. E, Ten zapach jest naprawdę rewelacyjny. Pięknie pachnie i przepięknie. Chcesz też zobaczyć? Ładnie? E, Przepięknie utrzymywało się na skórze i skórza, skóra była taka fajna, gładka. E, Więc oczywiście powiedziałam, mamo, skąd to masz? Lecę sobie kupić do domu. I to właśnie w Hebe są te, te produkty. Tutaj co tutaj mam jakiś? E, Ze ślimaka, krem naprawczy ze śluzem ślimaka przeciwzmarszczkowy. E, To też z Hebe. Kaj nie musi. To jest przeciwzmarszczkowy. Kolejną rzeczą, na którą zwróciłam uwagę w Hebe, jest to olejek Inka Inchi, który jest bardzo, bardzo popularny na YouTubach, prawdziwy skarb Inków. E, zwiększa sprężystość skóry, hamuje procesy starzenia się skóry, wspomaga jej regenerację. E, no i po tych moich wszystkich cudach, które sobie wyprawiałam w Polsce, stwierdziłam, że taki olejek może mi się przydać, aczkolwiek moja skóra nie lubi olejków i zazwyczaj po wszystkich olejkach e, mnie wysypuje i no nie jest fajna, ale zobaczymy, skoro jest tak polecany i taki dobry, to może w końcu jakiś olejek na mnie zadziała, a już próbowałam wiele. A teraz słuchajcie, hit hitów, niezapowiedziany hit hitów, czyli Soraya hialuronowy mikrozastrzyk, natychmiastowe wygładzenie serum. Słuchajcie, zakosiłam to mamie zupełnie nieświadomie. Po prostu jak pakowałam się do wyjazdu i pakowałam swoje rzeczy z łazienki, musiałam go niechcący zabrać z moimi rzeczami. I tak otwierałam paczkę i mówię, kurczę, co to jest? Ja tego nie kupowałam, ale brzmi fajnie. I powiem Wam, że użyłam tego wczoraj wieczorem i dzisiaj rano. I mega mi się to podoba, ponieważ skóra potem jest mega gładziuchna, bardzo szybko się wchłania do, no prawie pod rękoma. Wow, wow, wow! Jeżeli ma jakieś właściwości faktycznie tego kwasu hialuronowego, no, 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 nowego, to by było fajnie, to by było super. Natomiast powiem Wam, jako na dzień krem pod makijaż świetny, jako na noc, jako serum pod krem bomba. Jestem mega zadowolona, że udało mi się to mamie podkraść, <laughs> mimo że nieświadomie. No ale tak, trafiłam na coś dobrego, znaczy się, że mama miała, <laughs> miała dobry krem. I słuchajcie, kupiłam coś takiego. Pierwszy raz się w ogóle z tym spotkałam. To było zakupione w Rossmanie. Jest to ekstremalnie nawilżające, energizujące serum. Jest to również ze ślimaka i różnych innych dziwnych rzeczy, już z jakich to, to nieważne. I to jest, słuchajcie, z tej firmy e, Long for Lashes.
To się nazywa Lift Skin. To się jest w ogóle Oceanic. Generalnie to poszłam sobie kupić odżywkę tą Long for Lashes. Ona jest w Rossmannie i ją zawsze przywożę sobie z Polski. Moje rzęsy po niej wyglądają prze, prze, przepięknie. I za każdym razem jak jestem w Polsce, to sobie ją kupuję. I z tej samej właśnie firmy znalazłam takie serum. Słuchajcie, buteleczka jest, zobaczcie, przepiękna. Szklana buteleczka ze złotą pompką. No po prostu luksus. Jeżeli chodzi o właściwości, no to tak jak tu mówię, to ma być serum, które będzie bardzo głęboko i ekstremalnie nas nawilżać i energetyzować. <clears throat> Cóż, powiem tak. Używałam to wczoraj wieczorem, bo moja paczka przyszła wczoraj wieczorem, więc już sobie na noc to zapodałam. I generalnie pierwsze wrażenia fajne. Pachnie trochę jak płyn pod prysznic, ale taki ma przyjemny zapach. Buzia też jest taka fajna, milutka, gładziutka. No jak się dalej sprawdzi, to zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, ale brzmi obiecująco. Jest tutaj ślimak, witamina C i jakieś aktywne składniki. Także no, <clears throat> brzmi fajnie. E, czyżby to już było wszystko? Na to wygląda. Jeszcze mam tutaj e, z Rossmana zakupione takie e, tabletki z młodego jęczmienia, które niby mają przyspieszać, e, wspierać odchudzanie. E, byłam tego bardzo ciekawa, chociaż szczerze powiedziawszy w ogóle się nie odchudzam. E, zamiar jest, jak zawsze, wiadomo jak to jest z kobietami. Każda zawsze chce schudnąć. E, ja się nie odchudzam, raczej chcę utrzymać to, co jest. No ale byłam bardzo ciekawa tego młodego jęczmienia, bo czytałam same dobre rzeczy na temat młodego jęczmienia. My już, że tak powiem, przyzwyczajamy się do rzeczywistości, ale prawie, prawie nie do końca, ponieważ jak widzicie jestem w sypialni, przepiękne tło, widzicie w tle, <laughs> w tle widzicie tło, ponieważ znowu przyszłam się pakować, także rozpakowuję ten karton i znowu się pakuję. A gdzie tym razem się wybieramy? I tym razem nie zapomnę zabrać aparatu. Wybieramy się, słuchajcie, do Kornwalii, niedaleko plaży Saint Ives. Podobno jedna z najpiękniejszych plaż Kornwalii, jeszcze tam nie byliśmy. W zeszłym roku byliśmy w Newquay, a to jest jeszcze dalej, czyli jedziemy tak jakby na ostatni, ostatni cypelek Kornwalii, Anglii. Jest tam nawet miejsce, które nazywa się Koniec Endland, czyli koniec ziemi, koniec lądu. Także to już jest ostatni koniec świata. Także jutro, dzisiaj idę jeszcze na nockę, dlatego przyszłam się spakować. Wracam z nocki, wstajemy rano i o godzinie dziewiątej wybieramy się. To jest około cztery czterdzieści, cztery godziny czterdzieści minut drogi.
No i wybieramy się pod namiot. Słuchajcie, zakupiliśmy sobie namiot. To będzie, ja nie byłam chyba ze dwadzieścia lat, jak nie lepiej, pod namiotem. Ja byłam jako gówniara nastolatka pod namiotami. Zakupiliśmy sobie namiot. Mieliśmy jechać ze znajomymi w przyszły weekend pod namioty. Dlatego zakupiliśmy sobie namiot, cały sprzęt. Ale niestety zrobiło się tak, że nie możemy z nimi pojechać, ponieważ hmm, Rafała praca nawaliła i musi być w pracy, więc postanowiliśmy, że skoro już mamy ten sprzęt, no to pojedziemy sami, więc mamy teraz środę, czwartek wolną, więc zabieramy cały ten sprzęt. Namiot będziemy rozstawiać po raz pierwszy, znaczy taki duży, bo kupiliśmy duży namiot, ośmioosobowy namiot. Także jedziemy pod namiot. To będzie, powiem Wam, że to będzie dosyć ciekawe doświadczenie, bo tak naprawdę nie wiem, co zabiera się pod namiot. Sprzętu mamy też bardzo mało, bo tylko taki podstawowy typu materac, śpiwór, namiot. E, kuchenkę mamy chyba, e, taki garnek, żeby kawę zrobić. E, no i chyba niewiele więcej. Także jedziemy po prostu na żywioł. Ale cóż, przygoda. Także jedziemy, słuchajcie, kompletnie, zupełnie na żywioł, bez żadnej osoby, która biwakowała wcześniej, która by mogła nam powiedzieć nawet, co trzeba wziąć, bo pewnie zapomnimy setki tysięcy rzeczy, których nawet nie wiemy, że nam się przydadzą na, pod namiotem. No ale to będą tylko dwie noce, więc mam nadzieję, że uda nam się rozłożyć namiot, chociaż i przespać w nim, bo tak naprawdę nie będziemy w nim spędzać wiele czasu, ponieważ chcemy zwiedzić. Tam jest sporo ciekawych rzeczy do zobaczenia, które mam nadzieję pokażę i Wam. Haul z Polski zrobiony, mogę już wszystko rozpakować i zacząć pakować się namiotowo, chociaż przyznam Wam szczerze, że nie mam pojęcia w ogóle, co spakować. Jeszcze wzięliśmy namiot, pole namiotowe bez prądu. Mam nadzieję, że chociaż będzie toaleta. Będzie chociaż coś, jakiś, nie wiem, coś. <laughs> Dobra, trzymajcie się cieplutko, życzę Wam cudownego, cudownego tygodnia. Ehm, przesyłam moc buziaków, łapcie ostatnie chwile wakacji, jeżeli macie wakacje. E, I co, i do zobaczenia już w kolejnym filmie, filmie oraz oczywiście na Instagramie, w relacjach też postaram się Wam coś powrzucać z naszej wyprawy dwudniowej do Kornwalii. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa pa!